Szanowni Państwo, chciałbym zaprosić Państwa na prezentację mojej rodzinnej firmy oferującej usługi w zakresie szkolenia spawaczy oraz nadzoru spawalniczego. Serdecznie zapraszam do obejrzenia filmu.
Byłem świadkiem całego procesu powstawania tego ośrodka. Chciałem znaleźć jakieś negatywy, które występują, bo na ogół nie jestem skłonny do udzielania takich bezdyskusyjnych pochwał. Zawsze staram się, powiedzmy, troszkę krytycznie podchodzić. No niestety nie udało mi się. <laughs> Mogę tylko w samych superlatywach wypowiadać się o tym ośrodku.
Dzisiaj miałem przyjemność uczestniczyć w uroczystości otwarcia nowego ośrodka szkoleniowego, który tutaj z czystym sumieniem mogę powiedzieć spełnia wszelkie najwyższe europejskie wymagania i myślę, że z powodzeniem będzie szkolił spawaczy, którzy bez problemu znajdą zatrudnienie poza granicami naszego kraju, ale również i tutaj w Polsce. Dokładnie 3 lata temu chodziliśmy tutaj po trawie, rozmawialiśmy na temat tego, co ma być, jak to wszystko ma wyglądać, jak to ma się dziać, a dzisiaj byliśmy świadkami otwarcia uroczystego tej firmy, która, można powiedzieć, natychmiast startuje ze szkoleniem świeżych adeptów sztuki spawalniczej.
No, widziałem wiele ośrodków, nie tylko w Polsce, również za granicą, w czasie mojej wieloletniej pracy w instytucie. No i teraz, gdybym chciał tak porównać, no to jest to ośrodek urządzony, można powiedzieć, <laughs> jak jeden z najlepszych ośrodków europejskich. Mówię, no bywałem w Niemczech na przykład, w Anglii, w Hiszpanii. No, mogę powiedzieć, że powiedzmy lepszego ośrodka w zasadzie nie widziałem.
Firma prowadzi pełne szkolenia, pełen zakres wszystkich metod spawalnictwa. W chwili obecnej jestem w trakcie kursu na metodą spawalnictwa 135-136. Po ukończeniu kursu planuję rozszerzyć umiejętności w tym ośrodku o kategorię 141 i 111.
TIF Akademia Polska jest uznaną firmą szkoleniową, która na rynku Działa od 2002 roku. W naszej ofercie są szkolenia zarówno z systemów zarządzania jakością, jak i szkolenia z badań nieniszczących. Możemy przyjąć, że jesteśmy jednym z niekwestionowanych liderów na rynku szkoleń badań nieniszczących.
Jeżeli chodzi o współpracę z firmą pana Czajkowskiego, to głównie współpracujemy w zakresie badań, tak jak tu wspomniano, niszczących, czyli wizualnych, ale docelowo też mamy w ofercie rozszerzenie tej współpracy o inne metody badań, czyli RT, UT, MT i PT.
Nasza współpraca z firmą szkoleniową pana Czajkowskiego przebiega jak do tej pory bez zarzutu i dlatego w najbliższym czasie zamierzamy rozszerzyć naszą ofertę i będziemy Państwu w tamtym rejonie na pewno w stanie zaproponować więcej szkoleń.
4 lata temu zostaliśmy zaproszeni przez firmę pana Czajkowskiego do współpracy. Współpraca nasza polega na tym, że dostarczamy tu urządzenia, materiały spawalnicze oraz widoczny tutaj za mną system filtrowentylacji, który ma zapewnić przyszłym uczniom, którzy tutaj będą przebywać, czyste powietrze podczas ich szkoleń. Wprowadziliśmy też tutaj system oszczędzaczy gazu produkowanych przez szwedzką firmę Elga, która to pozwoli na znaczne zaoszczędzenie mieszanek gazowych, a także na dużo mniejsze wprowadzenie nieczystych gazów do atmosfery, które są szkodliwe. Firma pana Czajkowskiego dynamicznie rozwija się. Na dzień dzisiejszy kupuje nowoczesne urządzenia produkowane w fińskiej firmie Kempi. Urządzenia, które stoją tutaj, które pracują, które szkolą przyszłych adeptów sztuki spawania, są urządzeniami najnowszej technologii. Są to urządzenia inwertorowe, które pozwalają uczniom szybciej opanować sztukę spawania.
Jako firma Klimavent dostarczyliśmy i dokonaliśmy montażu urządzeń filtrowentylacyjnych na 14 stanowiskach spawalniczych w szkole spawalniczej w Smolnikach.
Pan Mieczysław Czajkowski rzeczywiście inwestuje w swoją firmę, stara się iść z duchem czasu i szkolić ludzi na sprzęcie, który aktualnie w nowoczesnym spawalnictwie znajduje zastosowanie. Bardzo nas cieszy to, że wybór padł na Kempi, markę znaną, światowego lidera w zakresie produkcji inwertorowych zasilaczy łuku spawalniczego.
Firma pana Czajkowskiego na bieżąco wdraża nowe technologie, co pozwala nam pracować na sprzęcie, który jest światowego poziomu. Nie męczymy się tu z niczym, wszystko jest super, dopięte na ostatni guzik. Widać, hala za mną jest przygotowana w sposób profesjonalny. Kadra, jaka tu pracuje, cechuje ją pełen profesjonalizm, indywidualne podejście do każdego kursanta.
Po przyjechaniu tutaj do Iławy od pierwszego dnia zorientowałem się, że każdy kursant jest traktowany indywidualnie, z wielką dbałością. Instruktor jest w stanie dostosować się praktycznie do każdego kursanta, jeżeli chodzi o czas, o nabywane w trakcie kursu umiejętności.
Firma pana Czajkowskiego otwiera nam nowe horyzonty. Mamy możliwość zatrudnienia. Sama firma współpracuje z firmami zagranicznymi. Daje to nam możliwość wyjazdu za granicę, a także otwiera nam perspektywy dobrych zarobków.
Zaprosiliśmy do współpracy norweską firmę Adecco, która też będzie współpracowała z firmą szkoleniową pana Czajkowskiego będzie tutaj szkoliła spawaczy z możliwością eksportu ludzi do Norwegii.
Mój przedmówca wspomniał o firmie norweskiej. W tej chwili rozmawiamy z firmą Barona, fińską firmą, która zajmuje się rekrutacją pracowników, która również ma zamiar podjąć tutaj współpracę właśnie z firmą szkoleniową pana Czajkowskiego z siedzibą w Smolnikach.
Jestem już drugą kobietą, która robi kurs w tym ośrodku i naprawdę polecam, szczególnie paniom, bo wbrew pozorom nie jest to zawód tylko i wyłącznie dla panów. Kobiety naprawdę świetnie się sprawdzają w tym zawodzie. Zawsze myślałam, że ten zawód jest ciekawy i chciałam to sprawdzić. Rzeczywiście tak jest.
Warunki do nauki mamy niemalże idealne, jeżeli chodzi o sprzęt, o miejsca do spawania, materiałów spawalniczych też mamy pod dostatkiem.
Pracujemy na nowym sprzęcie, warunki są tutaj bardzo dobre.
Nie ma tu problemu dosłownie z niczym. Jest możliwość zakwaterowania, jest możliwość porozmawiania spokojnie o wszystkim. Instruktor zawsze przyjdzie, pomoże. Widać pełen profesjonalizm podejścia całej kadry do kursantów. Sam sprzęt pozwala nam niejako nie skupiać się na tym, na czym pracujemy, tylko możemy, nie męczymy się ze sprzętem, tylko po prostu od razu mamy wszystko przygotowane w taki sposób, że możemy zająć się sensem merytorycznym naszego kursu, czyli od razu spawamy. Nic innego nas nie interesuje, uczymy się techniki, uczymy się teorii, całość oceniam bardzo dobrze. Zapraszam tu wszystkich.
Chciałbym zarekomendować do współpracy firmę szkoleniowo-usługową Mieczysława Czajkowskiego ze Smolnik. Jest to solidny partner, jest to firma, myślę, z tradycjami, która jest naprawdę godna polecenia. Dziękuję.